Gdzie idziesz tak wcześnie rano, Magdaleno? Zawołała do swojej sąsiadki Magdaleny, przekorna staruszka ze wsi, naczelna miejscowa plotkara, znana wszystkim jako Teresa Gazetka. Zawsze wiedziała wszystko o wszystkich i często dołączała do wiadomości własne spekulacje i domysły. Ale wszyscy lubili z nią rozmawiać, bo jej gadanina bawiła całą okolicę. Ale Magdalenie nie było teraz do śmiechu. Jej wnuczka Zosia, którą sama wychowywała, była w mieście od pół roku, a teraz zaginęła. Dziewczynka bardzo chciała zostać pielęgniarką i wybrała studia o takim właśnie kierunku. Każdego wieczoru dzwoniła do babci i opowiadała jej, jak minął jej dzień. Rozmawiały długo, czasem nawet ponad godzinę. A Zosia nigdy niczego nie ukrywała przed swoją ukochaną babcią. Ostatnim razem wyznała, że się zakochała i babcia szczerze ucieszyła się ze swojej dziewczyny, bo sądząc z opowieści Nastki, poznała bardzo fajnego chłopaka. Jak on ma na imię, wnuczko? Karol. Wow, co za imię! Starożytne. Tylko szlachta nosiła kiedyś takie imiona. Babciu, skąd wiesz, zaśmiała się Zosia. Rozmawiałaś kiedyś ze szlachcicami? Mówiłaś, że wychowałaś się w rodzinie leśnika i uzdrowiciela. Jak znajdowałaś szlachtę w swoim lesie? Znałam wszystkich, wnuczko, powiedziała z całą powagą Magdalena. Rzeczywiście tak było. Matka Magdaleny była dziedziczną uzdrowicielką i uratowała niejedno życie. Odziedziczyła ten dar po matce, a później przekazała go swojej córce Aleksandrze. Tak się złożyło, że w rodzinie Magdaleny rodziły się tylko dziewczynki. A ciąża zdarzyła się tylko raz. I to rzeczywiście było bardzo dziwne. Ludzie mają krótką pamięć i zazwyczaj są pochłonięci własnymi problemami, ale Magdalena nigdy nie zapomniała o tej osobliwości swojej rodziny. Kiedy wychodziła za mąż, wiedziała na pewno, że będzie miała tylko jedną córkę. A kiedy córka dorosła, Magdalena nie miała wątpliwości, że da jej jedyną wnuczkę. I tak też się stało. Wkrótce po jej narodzinach rodzice Zosi rozwiedli się i wyjechali, by ułożyć sobie życie na nowo. Zosia została u babci najpierw na jakiś czas, a potem, jak się okazało, na stałe. Surowa, ale sprawiedliwa Magdalena wyrzekła się córki, żyj jak chcesz. Ja cię wychowałam, postawiłam na nogi. Szkoda, że nie wzięłaś po mnie rozumu i sumienia. No cóż, każdemu co innego. Zosię wychowam sama, nie martw się. I dotrzymała słowa. Jej wnuczka była repliką samej Magdaleny. Była równie dostojna, piękna, życzliwa i opiekuńcza. Czyń dobro, wnuczko, ludziom. A ono do ciebie wróci. Żyj z otwartym sercem, nie noś w sobie zła.
Wtedy wszystko będzie dla ciebie w porządku. I tak też było. Zosia ukończyła z wyróżnieniem wiejską szkołę, poszła na studia i zachwyciła babcię swoim sukcesem. Tyle, że teraz jej zabrakło. Przez cztery dni jej telefon milczał, a Magdalena martwiła się jak chora. W końcu zadzwoniła na uczelnię i dowiedziała się, że Zosi nie było tam przez te wszystkie dni. Magdalena postanowiła więc pojechać do miasta i dowiedzieć się, co się stało. Jej serce poczuło katastrofę i nie mogła się od niej uwolnić. Pośpiesznie przywitała się z panią Teresą i pospieszyła na przystanek autobusowy, nawet nie zwalniając. Ale pani Teresa nie była przyzwyczajona do takiego traktowania, a poza tym wiedziała w głębi duszy, że z Magdaleną jest coś nie tak i, lawirując z ciekawością, popędziła za nią. Co się dzieje, Magda? Ja krzyczę, ja krzyczę, a ty biegasz jak młoda dziewczyna. Czy wybierasz się do miasta? Autobus właśnie odjechał, możesz się nie spieszyć. Następny będzie dopiero za godzinę. Pani Magdalena zatrzymała się, żeby złapać oddech. Teresa natychmiast skorzystała z okazji. Idzie pani do Zosi, co u niej słychać, nasza mała jaskółka? Uczy się. Studiuje, odpowiedziała krótko pani Magdalena. Zamierza zostać pielęgniarką, pani Teresa przytaknęła aprobująco. Ma to po tobie. Jesteś słynną uzdrowicielką, ludzie przyjeżdżają do ciebie z całego świata, mimo że nie masz wykształcenia. A twoja wnuczka będzie miała dyplom. Bóg tak chce, Bóg tak chce. Jeśli tylko miasto jej nie zepsuje. Inaczej skończymy jak córka Jasińskiego, pamiętasz? No, ich Kasia. Tereso, pani Magdalena ze złością przerwała sąsiadce, nie widzisz, nie mam czasu. Nie ma autobusu, więc wezmę taksówkę. I wtedy, jakby ktoś usłyszał jej słowa zza zakrętu, wyłonił się samochód. To była taksówka. Zachwycona Magdalena popędziła w jej kierunku, machając rękami. Taksówka zatrzymała się, a młody kierowca wyskoczył z samochodu, krzycząc ze złością na staruszkę, nie masz za co żyć. Co by było, gdybym był zbyt leniwy? Mój synu, muszę jechać do miasta, mówiła Magdalena błagalnym głosem. Pomóż mi, kochana, mam pieniądze, zapłacę. Chciałbym, żeby to było wcześniej. Wsiadaj, mruknął kierowca. Pani Magda pospiesznie przyjęła jego zaproszenie, natomiast pani Teresa pospieszyła na wiejski targ. Nie mogła się doczekać, żeby powiedzieć wszystkim, że Magda miała wypadek i prawie została przejechana przez samochód. Co się stało z jej wnuczką? Martwili się mieszkańcy wsi.
Pani Teresa nie dała się zmylić i natychmiast przekazała wiadomość, wymyślając ją na bieżąco. Zosia wracała sama do domu późną nocą i napadli ją chuligani. Teraz dziewczyna leży w szpitalu, nieprzytomna. Nic innego pani Teresa nie mogła wymyślić. Nie przyszło jej nawet do głowy, że mądra i spokojna Zosia nie jest w szpitalu, ale na komisariacie. I oskarżona o bardzo poważne przestępstwo, bo w torebce Zosi w małym plastikowym woreczku znaleziono biały proszek. Pani Magdalena też o tym nie wiedziała i patrząc na znajomy krajobraz majaczący za oknem, uspokajała się, że z Zosią zaszło jakieś nieporozumienie. Teraz przyjdzie do niej i wszystko się wyjaśni. Nawet tego nie zauważając, pani Magda westchnęła. Kierowca spojrzał na nią, co? Czy coś poważnego? Zapytał, nie mogąc wytrzymać. Pani Magda z trudem wyrwała się z ciężkich myśli i nie usłyszała pytania chłopca. Powiedziałam, co się z tobą stało. Po prostu nie jesteś sobą. Jak masz na imię? Zapytała. Marek. Dobre imię, Marek, przytaknęła Magdalena i powiedziała swoje. A potem dodała, w mieście zaginęła moja wnuczka. Zosia. dziewiętnaście lat. Inteligentna i piękna. Ale widzisz, jej też coś się stało. Czuję to w sercu. Dlaczego tak się martwisz? Może po prostu została z przyjaciółmi czy coś. Nie znasz mojej wnuczki, Marek. Tak mówisz, pani Magdalena potrząsnęła głową. Ona nie jest jakąś gąską. To poważna dziewczyna, uczy się na pielęgniarkę. Właśnie zaczęła spotykać się z chłopakiem. Karol. Karol. Marek mruknął. To rzadkie imię. Znam Karola, to łobuz. Syn komendanta policji. Robi co mu się podoba, a ojciec go kryje. Ostatnio był taki incydent, Karol zaczął obrażać dziewczynę mojego kolegi. No cóż, Pietrek oczywiście szybko mu przyłożył. I co pan myśli? Za godzinę Petrek został zabrany na policję i założono sprawę. Więc wszyscy się zrzuciliśmy, wykupiliśmy gościa. Zamknęliśmy sprawę. Inaczej odsiedzieliby swoje i tyle by było. A co z prawem? Zapytała Magdalena. Mówię ci, Karol jest synem policjanta. Nam, zwykłym ludziom, trudno z nimi walczyć. Magdalena zastanowiła się, nie, to nie może być Karol mojej Zosi. Ona nigdy nie spojrzałaby na takiego człowieka. Marek wzruszył ramionami i nic nie powiedział. Tymczasem podjechali pod dom, w którym mieszkała Zosia. Sąsiedzi nie mogli powiedzieć nic konkretnego pani Magdalenie, dawno nie widzieli dziewczyny i nie bardzo interesowali się jej losem.
Dziewczyna była w złym humorze i wyszła z domu. Chciała iść na przystanek autobusowy, aby pojechać na uczelnię, gdzie studiuje jej wnuczka, ale nagle zobaczyła Marka stojącego w miejscu, gdzie przed chwilą ją porzucił. Nie wyjechałeś, Marek. Nie. Pomyślałem, że poczekam na ciebie. Pomyślałem, że może pani potrzebować mojej pomocy. Kobieta spojrzała na niego z wdzięcznością. Niech Bóg da ci wszystko, co najlepsze. Lepiej życz dobrze mojej matce. Jest chora i z dnia na dzień coraz słabsza. Lekarze nie mogą jej pomóc. Wszystko jest w porządku, kochanie. Wszystko będzie dobrze. Znajdźmy moją wnuczkę, a potem zobaczę twoją matkę. Jestem dziedzicznym uzdrowicielem. Ludzie przychodzą do mnie z daleka. Z Bożą pomocą pomagam wszystkim. Tym bardziej chodźmy. Uśmiechnął się Marek. Na uczelni Magdalena powtórzyła to, co mówili przez telefon. Zosia od kilku dni nie uczestniczyła w zajęciach, ale nikt nie wiedział, gdzie teraz jest. Dopiero gdy kobieta wyszła z budynku, na schodach dogoniła ją jakaś dziewczyna. Czy ty jesteś babcią Zosi? Tak, kochanie. Czy wiesz coś o niej? Kiedyś umawiała się z chłopakiem, Karolem. Tak, wiem. No i proszę. Dziś rano przypadkiem dowiedziałam się, że Karol wyjechał z miasta. Z Zosią. Zdumiona Magda. Nie, nie sądzę, potrząsnęła głową. Powiedz mi, gdzie mogę znaleźć rodziców Karola? Gdzie on mieszka? Nie wiem. Ale możesz zapytać na komisariacie. Jego ojciec pracuje tam jako nadzorca. Nogi Magdaleny się spięły, ale podziękowała dziewczynie i wróciła do Marka, prosząc go o zawiezienie jej na komisariat. A więc miałem rację po wszystkim, to jest Karol, mruknął. No cóż, niech pani będzie przygotowana, pani Magdaleno. Po tych ludziach można się spodziewać każdej podłości. Tak więc blada z podniecenia staruszka usiadła przed grubym, czerwonym policjantem i słuchała, jak ten stawia Zosi najpoważniejsze zarzuty. Nie wychowałaś dobrze swojej wnuczki, panienko. Teraz grozi jej prawdziwy wyrok za posiadanie i rozprowadzanie nielegalnych substancji. Zosia nie jest taka. I pani o tym wie. Spotykała się z twoim synem. Niech pani nie stawia tego na głowie. Krzyknął policjant. Mój syn uczy się na prawnika i ma perspektywy. A pańska wnuczka, która jest kryminalistką, ma przed sobą tylko więzienie. Ja chcę zobaczyć moją wnuczkę. Pani Magda podniosła głos. Nie może pani. Jest pełnoletnia i może brać odpowiedzialność za swoje czyny. Proszę iść do domu i czekać. Zostanie pani poinformowana.
Ale przecież nie zgłosili jej zaraz po zatrzymaniu. W porządku, kobieto. Odciągasz mnie od poważnych spraw. Skrzywił się policjant i zrobił się jeszcze bardziej czerwony na twarzy. Zapłacę ci, szepnęła zrozpaczona Magdalena. Wojtech! Krzyknął komisarz i gdy młody sierżant wyjrzał przez drzwi, zażądał, zabierz stąd madem. Szlochając, Magdalena poszła za nim. Ale gdy wyszli na podwórze, złapała go za rękaw. Chłopcze, jak ja widzę moją wnuczkę. Zosia jest tutaj, gdzieś z tobą. To dla ciebie, właśnie byłeś u komisarza. Czy ktoś jeszcze rządzi? Nie, komendant policji jest na wyjeździe służbowym. Komisarz właśnie go zastępuje. Sierżant spojrzał na kobietę z żalem. Przepraszam, ale naprawdę powinna pani iść do domu. Nigdzie się pani nie dostanie. To nie jest twoja wojna, panienko. Niech przyjadą jej rodzice i znajdą dobrego adwokata. Ona nie ma nikogo poza mną, zaszlochała Magdalena i nagle dziwnie spojrzała na sierżanta. W porządku, synu, dziękuję. Niemal biegiem wróciła do Marka. Zabierz mnie, kochanie, do domu, na wieś. Tam wezmę pieniądze i zapłacę ci za twój trud. Tylko się pospiesz. Już się umówiliśmy, powiedział Marek i nacisnął pedał gazu. Magdalena nie została długo, mniej niż pięć minut. To wszystko, powiedziała zadowolonym głosem, wsiadając do samochodu. Teraz jazda na dworzec. Marek jechał dalej i myślał, że to najdziwniejszy dzień w jego życiu. A starsza pasażerka, tak zdesperowana, tak bojowo nastawiona, mimowolnie wzbudzała jego szacunek. Wkrótce Marek podrzucił ją pod komisariat, odjechał nieco dalej i postanowił poczekać na pannę Magdalenę. Ta spokojnie przebyła drogę do komisariatu. Już miała wyjść za drzwi, gdy dogonił ją Marek. Pójdę z tobą, powiedział. Nigdy nie wiadomo. Magdalena nawet na niego nie spojrzała. Zatrzymała się przy dyżurnym urzędniku i zażądała, by zaprosił komisarza do środka. Ten nie wyszedł od razu. Ale kiedy zbliżył się do Magdaleny i otworzył usta, by znów na nią krzyknąć, wyjęła z torebki granat i wyma nim: rozwalę całe to miejsce, jeśli moja wnuczka nie zostanie natychmiast do mnie przyprowadzona. Komisarz, blady jak ściana, podkrążył oczy w przerażeniu, sierżant rzucił się na podłogę i zakrył głowę rękami, a potem komisarz zrobił to samo. Kilku innych policjantów rozproszyło się w biegu. Jedynie pani Magdalena ze zdziwionym i przerażonym Markiem na plecach górowała nad nimi jak groźna chmura. Co tu się dzieje? Od drzwi rozległ się surowy głos. To był inspektor, szef policji, który właśnie wrócił z podróży służbowej. Pani Magdalena odwróciła się i ze zdziwieniem rozpoznała w inspektorze pana Wojtecha, człowieka, którego synowi rok temu pomogła stanąć na nogi. Niektórzy lekarze odrzucali chłopca, nie potrafiąc go zdiagnozować, inni radzili wywieźć go za granicę. Ale dziecko znikało na jej oczach.
Ktoś poradził inspektorowi, żeby zabrał syna do miejscowej uzdrowicielki, Magdaleny. I dokonała cudu, chłopiec szybko wyzdrowiał i w ciągu trzech miesięcy wszystkie jego badania wróciły do absolutnej normalności. Wdzięczność pana Wojtecha nie znała granic i teraz ze zdumieniem wpatrywał się w swoją wybawicielkę machającą granatem na jego stacji. Pani Magda, moja droga, powiedział pan Wojtech. Co się stało? Ręka z granatem opadła i staruszka gorzko zapłakała. Kłopoty, panie Wojtech, kłopoty z moją Zosią. Co to ma wspólnego z granatem? Ach, to. Odwróciła się pani Magdalena i włożyła go w ręce Marka. Nie martw się, jest niegroźny. Ojciec mojego męża używał go do rozbijania orzechów. Wkrótce do gabinetu Wojtecha przyprowadzono Zosię, która natychmiast rzuciła się w ramiona babci, płacząc. Proszę, wybacz mi, babciu. Jestem taka winna przed tobą. Uspokój się, moja dziewczynko. Widzisz, na nasze szczęście pracuje tu pan Wojtek. Nie wiedziałam, że ma takie stanowisko, inaczej od razu bym do niego przyszła. To cud, powiedział inspektor, że dzisiaj tu trafiłem. Właściwie to planowałam wrócić dopiero w czwartek, ale nieważne. Zosiu, opowiedz nam wszystko. Będziemy cię słuchać, komisarzu majorze i Magdaleno. Zosia otarła łzy i zaczęła swoją opowieść. Było mi dobrze, dopóki nie poznałam Karola. To był przypadek. Wracałam wieczorem do domu i o mało nie potrącił mnie samochód. Poleciałam na bok, pokaleczyłam się i płakałam. Kierowcą był młody, przystojny chłopak. Przeprosił, pomógł mi wstać, po czym zaproponował, żebyśmy poszli do kawiarni, żeby mógł mi to wynagrodzić. Nie zgodziłam się na jego propozycję, mówiąc, że niczego nie potrzebuję i że nie jestem zła. Wtedy on nalegał, żeby zabrać mnie do domu. Następnej nocy znów przyszedł do mnie, tylko tym razem z kwiatami. Babciu, bardzo szybko się w nim zakochałam, myślałam, że to prawdziwy książę z bajki. Rzeczywiście, Karol bardzo pięknie mnie otulał i nawet wyznał mi miłość. Komisarz, słuchając dziewczyny, mruknął wyzywająco. I to był pretekst, żeby wskoczyć na pryczę mojego syna? Zosia opuściła nisko głowę. Tak, to była prawda. Nie mogłam mu się oprzeć. Ale ufałam mu i myślałam, że wkrótce będziemy małżeństwem. Zosia milczała, a pan inspektor uśmiechnął się do niej zachęcająco. Nie martw się, kochanie, opowiedz mi wszystko, co ci się przydarzyło. Babciu, kolor rozpędził się na twarzy Zosi, zrozumiałam, że spodziewam się dziecka. Chciałam ci wszystko powiedzieć, ale najpierw powiedziałam o tym Karolowi. Nakrzyczał na mnie, rzucił mi w twarz pieniądze i kazał pozbyć się dziecka. Ja jednak nie wzięłam go do ręki i wyszłam. Następnego dnia, gdy jechałam na uczelnię, zatrzymała mnie policja i powiedziała, że sprawdza wszystkim dokumenty. Ochrona antyterrorystyczna.
Jeden z nich wziął moją torbę i nagle wyciągnął torebkę z proszkiem. Powiedziałem im, że to nie moje, ale już mnie tu przywieźli. Kropka, racja, powiedział inspektor. No cóż, dla mnie to wszystko ma sens. Zosia, Magdalena, możecie iść, a ja porozmawiam z komisarzem. Myślę, że mamy coś do omówienia. Czy zamierzacie ich wypuścić, wykrzyknął komisarz. Po tym wszystkim, co zrobiły? Omówmy najpierw to, co zrobiliście. Marek zabrał Zosię i panią Magdalenę do domu, umawiając się, że za kilka dni przywiezie matkę do staruszki. Dziękuję ci, Marku, za wszystko. Jesteś takim dobrym człowiekiem. Życzę ci dużo i dużo szczęścia. Magdalena uśmiechnęła się, a następnie objęła ramieniem wnuczkę i zaprowadziła ją do domu. Tymczasem komendant policji rozpoczął poważną rozmowę ze swoim zastępcą. Jak zamierzacie to wszystko wyjaśnić? Co tu jest do wyjaśniania, wykrzyknął komisarz. Nie chcę tych biednych szmatławców jako krewnych. Nie znalazłem swojego syna na śmietniku. On ma przed sobą perspektywy. A ta specjalnie zaszła w ciążę, żeby szantażować Karola dzieckiem. Ale nie ujdzie jej to na sucho. Wysłałem syna za miasto, żeby oczyścił głowę. Przybiegł, tatusiu, mam kłopoty. Widzę. Czy specjalnie podłożyłeś proszek dziewczynce, żeby ją uśpić? Pan inspektor potrząsnął głową. Nie sądził pan, że może pan złamać jej los? Co mnie obchodzi jej los? Wykrzyknął komisarz. Powiedzmy, że im nie powinna obchodzić jej szalona babcia. Tak, tak, przytaknął i wstał, krótko mówiąc, nie będziemy tego upubliczniać. Ale nie będziesz już tu pracował. Przenieś się na dobre. Albo C E O. Major mruknął głową. Albo będzie źle, powiedział pan Wołcztek i nie dodał już ani słowa więcej. Minęło pół roku. W tym czasie Magdalena wyleczyła matkę Marka i stał się on częstym gościem. Pewnego dnia Zosia wyjrzała przez okno i krzyknęła do babci: babciu, Marek i jego mama przyjechali do nas. Ale oni są wystrojeni, z kwiatami i prezentami. Już idę, już idę. Magdalena odpowiedziała i pospieszyła w ich stronę. Marek, Katarzyna, jacy wy jesteście piękni. Cieszę się, cieszę się, że was widzę. Kasieńko, jak się czujesz? Dobrze, pani Magdaleno uśmiechnęła się. I przyszliśmy z radosną okazją. Jak to się kiedyś mówiło? Wy macie towar, my mamy kupca. Marek osunął się na jedno kolano i wręczył zdezorientowanej Zosi pudełko z pierścionkiem. Będę najlepszym mężem i ojcem na świecie. Zosiu, wyjdź za mnie. Bardzo cię kocham. Zarumieniona Zosia skinęła głową i przyjęła prezent. Ja też cię bardzo kocham, Marek. Matko Boska, wykrzyknęła pani Teresa, przekraczając próg domu Magdaleny. Przyszłam kupić mleko, ale widzę, że nie masz teraz siły.
Masz wesele, do którego musisz się przygotować. W porządku, będę biegła. Wyszła i za chwilę jej głos rozbrzmiewał po całej ulicy. Pani Marto. Mam nowinę. Zosia wychodzi za mąż. Pani Magdalena tylko wyrzuciła ręce w górę, dobrze, że nie wie nic o granacie. Wszyscy głośno się śmiali, a Marek pocałował swoją narzeczoną. Siedem lat przeleciało jak jeden dzień. Zosia i Marek wychowywali nie tylko najstarszą córkę, ale także chłopców bliźniaków, których pojawienie się najbardziej zaskoczyło panią Magdalenę. Zosiu, moja mała wnuczka. Tak się martwiłam, ale to po prostu cud. W naszej rodzinie mieliśmy tylko dziewczynki. A teraz będziemy mieli chłopców, zaśmiała się Zosia i przytuliła się do szczęśliwego ramienia męża. Katarzyna też nie mogła ukryć szczęśliwych oczu. Teraz miała trójkę wnuków i dużą, zgraną rodzinę, o której zawsze marzyła. Dziękujemy za zainteresowanie tą historią. Podzielcie się w komentarzach, co sądzicie o działaniach i zachowaniach głównych bohaterów. Nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału. Pozdrawiam i do zobaczenia wkrótce.